Rembrandt Harmenszoon van Rijn był nazywany malarzem duszy. Potrafił wydobyć osobowość modela za pomocą mistrzowskiego światłocienia. Twarze z jego obrazów żyją własnym życiem. Był bardzo popularny w XVII-wiecznym Amsterdamie. Podziwiany i bogaty, cieszył się wystawnym życiem. Stopniowo tracił jednak na znaczeniu i ostatecznie wpadł w poważne finansowe tarapaty i zmarł w nędzy. Był on malarzem, który nie schlebiał gustom publiczności. Każdego człowieka starał się przedstawiać takim, jakim był on w rzeczywistości. Patrząc na jego obrazy, można wnioskować, że malarza szczególnie interesowały ludzkie emocje. Rembrandt studiował twarze ludzi, których malował. Był zafascynowany ich mimiką, delikatnymi uśmiechami, przelotnymi myślami, które pojawiały się na twarzach ludzi, którzy mu pozowali. Wpatrywał się w ich oblicza, szkicował, obserwował. Wyszukiwał psychologicznej głębi, dopatrywał się takich cech charakteru, które stanowią o wyglądzie danej twarzy. Zgłębiał, studiował. Nie chodziło mu tylko o to, by namalować piękną twarz. Chodziło mu przede wszystkim o to, by namalować prawdę. Ta cecha dzieł Rembrandta dotyczy praktycznie wszystkich jego prac, nie tylko portretów. Wydobywanie psychologicznej głębi stanowi o niepowtarzalności jego sztuki i jest cechą jego dojrzałego stylu. Przykładem takiego właśnie dzieła jest Batszeba w kąpieli z roku 1654. Obraz nagiej kobiety, w którym nie chodzi stricte tylko o to, by ukazać piękno kobiecego ciała. Dzieło posiada głęboki wymiar psychologiczny i jest jednym z nielicznych dzieł Rembrandta, które przedstawia nagą kobietę, a także jedynym, które ukazuje nagość aktualnej partnerki malarza. Modelką przedstawioną na płótnie jest bowiem ówczesna konkubina Rembrandta, Hendrickje Stoffels. Wykreowana przez malarza intymność sceny, nagość kobiety oraz widoczne na jej twarzy zgryzota i zaaferowanie czymś, czego się przed chwilą dowiedziała, sprawia, iż osoba patrząca na obraz może poczuć zażenowanie. Zupełnie jak ktoś, kto przypadkiem staje się świadkiem zdarzenia, którego nie powinien oglądać. Obraz przedstawia kobietę przystrojoną jedynie w biżuterię i tasiemkę we włosach. Kształty jej ciała odpowiadają szczególnemu, rubensowskiemu kanonowi piękna, charakterystycznemu dla epoki baroku. Kobieta siedzi na skraju łoża, bogato wyłożonego kolorowymi draperiami. Materią w kolorze złota jest najprawdopodobniej jedwab. Natomiast białą czysta bawełna spełniająca rolę ręcznika. Na jej brzegu spoczywa lewa dłoń kobiety. W prawej zaś dłoni widzimy delikatny skrawek listu, który kobieta przed chwilą przeczytała. U stóp młodej kobiety widzimy starszą, najprawdopodobniej jej służącą, która czułym gestem ociera stopę skrawkiem materiału.
Jednak co takiego się stało, że na tak pięknym obliczu młodej kobiety pojawił się smutek i zatroskanie? Zgodnie z przekazem biblijnym, Dawid, król starożytnego Izraela, zobaczył z okna swojego pałacu w Jerozolimie piękną, kąpiącą się kobietę, którą zapragnął posiąść. Była nią Batszeba, żona Uriasza Chetyty, który brał wówczas udział w oblężeniu ammonickiej twierdzy Rabba. Podczas jego nieobecności Dawid nakazał sprowadzić Batszebę do swojego pałacu, gdzie spędził z nią noc. Kobieta zaszła w ciążę. Dowiedziawszy się o tym, Dawid sprowadził Uriasza do Jerozolimy i nakłaniał go do pożycia z żoną, by nie wyszło na jaw, że Batszeba zaszła w ciążę podczas nieobecności męża. Ten jednak odmówił. W myśl zasad prawa religijnego obowiązującego w starożytnym Izraelu, w trakcie działań wojennych współżycie z żoną było zabronione. Chcąc się jednak pozbyć Uriasza, Dawid skierował go w obszar najbardziej krwawych walk z Ammonitami, gdzie Uriasz wkrótce zginął. Wówczas to Dawid sprowadził Batszebę do swojego pałacu i po zakończeniu żałoby pojął ją za żonę. Pierwsze ich dziecko zmarło tuż po urodzeniu, co miało stanowić boską karę za cudzołóstwo. W kolejnych latach Batszeba urodziła Dawidowi czterech synów, z których jeden, Salomon, został królem. Rembrandt przedstawił tutaj Batszebę w chwili, gdy otrzymuje wiadomość od króla Dawida i zastanawia się, jak ma postąpić. Jest to moment wewnętrznego rozdarcia pomiędzy obowiązkiem wierności mężowi a poddaniem się woli króla. Za pomocą malarskich pędzli Rembrandt ukazuje stan wewnętrznej rozterki młodej kobiety, jej głęboką udrękę i niepewność tego, co może się wydarzyć. Co będzie z nią, co będzie z jej mężem, jak ma postąpić i co przyniesie przyszłość. Na jej twarzy widać cały wachlarz mieszanych uczuć: smutku, niepewności, niezdecydowania, niepokoju, czy wreszcie bezradności będącej przyczyną jej przygnębienia. Smutne, przejmujące zamyślenie kobiety zachwyca. Obraz wzrusza tym bardziej, gdy uświadomimy sobie dodatkowo znaczenie jej imienia. W języku hebrajskim Batszeba oznacza bowiem córkę radości. Radości, której na obrazie trudno się doszukiwać. Obraz nie jest jednak tylko ilustracją biblijnej opowieści o królu Dawidzie, ale przekłada się również na ówczesną sytuację emocjonalną malarza. Aby zrozumieć głębszy kontekst dzieła, należy zrozumieć nadzwyczaj trudną sytuację rodzinną w domu artysty. Otóż w 1646 roku do domu Rembrandta przybyła nowa służąca, 23-letnia Hendrickje Stoffels. Miała ona pomagać Geertje Dircx, jego dotychczasowej służącej i partnerce zarazem. Po przybyciu pod dach Rembrandta młodziutkiej dziewczyny, artysta zauroczony natychmiast się w niej zakochał.
Porzucił nawet pracę i przez kilka miesięcy kompletnie nic nie malował. Oddał się bez reszty swej nowej namiętności i młodej, pięknej i 20 lat młodszej od siebie kochance. Nie mógł jednak jej poślubić. Naraziłby się tym na stratę wielkiej części spadku po Saski, swej poprzedniej zmarłej żonie. Dodatkowo problem całej sytuacji komplikowała Hirtie. Nadal formalnie pozostawała ona konkubiną malarza i mieszkała w jego domu. Między kobietami dochodziło do ostrych kłótni. Awantury stawały się z dnia na dzień coraz gwałtowniejsze. Wreszcie doszło do otwartego konfliktu, a Rembrandt stanął po stronie Hendrickje, definitywnie odtrącając Hirtie. Ta natomiast, widząc, jak została potraktowana, podała malarza do sądu, oskarżając publicznie o niedotrzymywanie obietnic. Rozprawa zakończyła się ugodą. Rembrandt miał wypłacać byłej kochance stałą rentę i dać jej utrzymanie. Być może cały ten konflikt na tym by się właśnie zakończył. Jednak Hirtie zaczęła zastawiać biżuterię Saski, podarowaną jej kiedyś przez malarza i wchodzącą w skład spadku, jaki miał odziedziczyć Tytus, syn Rembrandta. Doszło do kolejnych kłótni i kolejnych awantur. Wreszcie Rembrandt złożył wniosek o odseparowanie dawnej kochanki w domu dla psychicznie chorych. Uznana za chorą umysłowo, Hirtie została umieszczona w zamkniętym ośrodku. Zmarła kilka lat później. Po jej śmierci Rembrandt zrozumiał, że nie postąpił właściwie. Tragiczny los Hirtie poważnie obciążał jego sumienie. Czuł się winny, iż ponosił największą odpowiedzialność za szaleństwo i śmierć dawnej kochanki. Być może pod wpływem świadomości swej winy namalował ten właśnie obraz. To właśnie Henrike jest kobietą przedstawioną na obrazie jako Batszeba. Kluczem do wyjaśnienia, dlaczego Rembrandt przedstawił ją jako Batszebę, była skomplikowana sytuacja osobista malarza, który w pewnym sensie, podobnie jak król Dawid, nie oparł się namiętności do dużo młodszej, pięknej kobiety. Postąpił tak pomimo świadomości wyrządzenia ogromnej krzywdy osobie, którą kiedyś kochał. W jego przypadku tak brutalnie odtrąconej i zamkniętej w domu dla obłąkanych kochance. Artysta zamiast zaopiekować się Hirtie i pozostać jej wiernym, po prostu się jej pozbył. Po to, by móc oddawać się namiętności z młodszą o 20 lat dziewczyną. Wybrał młodą Henrikie i podobnie jak król Dawid, sięgający po cudzą żonę i posyłający jej męża na śmierć, uważał być może, że ziszczenie pragnienia posiadania pięknej kobiety warte było każdej ofiary. Ostatecznie jednak, gdy Hirtie zmarła, Rembrandt zrozumiał, że obciążając sumienie jej krzywdą, zapłacił zbyt wysoką cenę za związek z Henrikie. Rembrandt bardzo lubił tematy, których źródłem była Biblia. Lubił ilustrować biblijne historie. Jednak z kilku względów ten właśnie obraz w pokaźnym dorobku Rembrandta uważa się za wyjątkowy. Jest on bowiem jednym z nielicznych dzieł malarza, które stanowi niejako komentarz do jego życiorysu. Poza tym obraz przedstawia nagą kobietę, co również jest dość rzadkie u Rembrandta.
Powszechną praktyką wśród XVII-wiecznych malarzy było malowanie tego typu obrazów na konkretne, płatne z góry zlecenie. Jednak w przypadku Batszeby w kąpieli brak jakichkolwiek danych na temat ewentualnego zleceniodawcy. Rozmiar płótna również jest nietypowy. Kwadratowy blejtram o wymiarach 142 cm. Tak duże obrazy Rembrandt malował wyłącznie na zamówienie. Podobnie tematyka. Nie ma informacji o kimś, kto miałby zamówić u Rembrandta obraz przedstawiający ten właśnie motyw. U schyłku swojej twórczości Rembrandt przestał zabiegać o przychylność zleceniodawców, a ostatnie lata życia spędził niemal w nędzy. Jednak do końca życia malował doskonałe obrazy, całkowicie niezależne od wszelkiej mody i wszelkich wpływów. Rembrandt zmarł niemal kompletnie zapomniany. Został pochowany w bezimiennym, zbiorowym grobie jako ofiara epidemii dżumy, która nawiedziła Amsterdam w roku 1669. Batszeba w kąpieli to dzieło wyjątkowe. Jest ilustracją biblijnej opowieści, a jednocześnie komentarzem wewnętrznych przeżyć jej autora. Brak dokumentów zamówienia może świadczyć o tym, że zdruzgotany śmiercią Geertje Rembrandt namalował ten wielki obraz dla samego siebie. Jego psychika obciążona wyrządzeniem krzywdy potrzebowała tego obrazu. Być może artysta, malując go, niejako zwierza się nam. Chce opowiedzieć swoim widzom o tym, co zrobił i o tym, że to, co zrobił, nie było uczciwe. Stworzył arcydzieło z głębokiej wewnętrznej potrzeby, bez komercyjnego nacisku, z powodów innych niż wola klienta i zwykłe płatne zlecenie.